Pan prezydent Czesław Renkiewicz, inicjator dzisiejszej konferencji. Co nam da ta współpraca z Elblągiem? Co miastu da?
Rzeczywiście dzisiaj bardzo często padało takie pytanie, również ze strony dziennikarzy. Ten projekt, który powstał z inicjatywy Elbląga, miał na celu, bo dzisiaj to jest konferencja, która kończy realizację tego projektu, chociaż mówiliśmy o tym, żeby ta współpraca nadal trwała i ten projekt miał taki jeden podstawowy cel, żeby te dwa miasta przybliżyły się do siebie pod kątem zdiagnozowania tej sytuacji, w której się znajdują, sytuacji gospodarczej, sytuacji ekonomicznej, sytuacji nawet i społecznej i zastanowienie się nad kierunkami rozwoju naszych miast, rozwoju gospodarczego, wykorzystaniu w szerszym stopniu niż dotychczas potencjału turystycznego. W ramach tego projektu powstało szereg opracowań, materiałów takich analitycznych, które powinny dawać taki kierunkowskaz dla nas, w jakim kierunku te miasta nasze powinny rozwijać się, jak budować strategię rozwoju naszych miast i również w tym aspekcie turystycznym, jakie walory turystyczne powinny być bardziej mocniej eksponowane niż dotychczas. I właśnie to są takie materiały, które powstały i które powinny być wykorzystywane w dalszej rozwoju naszych miast, programowaniu tego rozwoju. I również jest taki efekt troszeczkę uboczny, ale też bardzo istotny. To powstały materiały promocyjne, powstały filmy promujące nasze miasta, nasze regiony i również takie materiały, które przy okazji różnych spotkań, konferencji będziemy mogli przekazywać chociażby inwestorom, turystom. To zawsze taka wartość dodana tego projektu, która gdzieś tam w takim świecie realnym, namacalnym, fizycznym zostaje.
Tak, czyli rozumiem, że ten projekt jest obliczony na dłuższy okres czasu. Efekty są już w tej chwili widoczne i będą również widoczne w przyszłości. To jest dobry chyba kierunek działań, panie prezydencie.
To znaczy współpraca pomiędzy takimi miastami, byłymi miastami wojewódzkimi jest ze wszechmiar pożądaną. Mamy podobne problemy do rozwiązania, nie? I właśnie zastanowienie się, jak te problemy rozwiązywać, jaki kierunek działania samorząd powinien obrać, to jest bardzo pomocne, kiedy spotykamy się jako samorządowcy i rozmawiamy właśnie na temat tych swoich dylematów, tych problemów, to zawsze wymiana takich doświadczeń, dyskusja coś wnosi właśnie, ożywia i wnosi coś do funkcjonowania tych miast.
Ożywia.
Nie? I właśnie dzisiaj dużo jest takich spotkań, ale tego typu spotkania bilateralne, nastawione na współpracę dwóch partnerów, którzy mają w podobnej sytuacji, znaleźli się po reformie administracyjnej, przeżywają podobne problemy, to jest właśnie to, co nas łączy, a mam nadzieję, że te wypracowane wnioski, materiały analityczne, o których wspominałem, pozwolą właśnie na lepsze wykorzystanie szans w zakresie rozwoju gospodarczego, rozwoju turystycznego naszych miast.
Dzisiaj gościmy panią Katarzynę Smulską, koordynatora projektu o nazwie.
Postaram się powiedzieć, kierunki rozwoju subregionalnych biegunów wzrostu i instrumenty wsparcia przedsiębiorczości byłych miast wojewódzkich Polski Wschodniej na przykładzie współpracy Elbląga i Suwałk.
Skąd się wziął pomysł projektu, pani naczelnik?
Pomysł projektu powstał tak w sumie z potrzeby troszeczkę, ponieważ zauważyliśmy, że w niektórych gałęziach, dziedzinach naszej gospodarki potrzebujemy informacji zwrotnej z rynku. I stąd pomysł na przeprowadzenie takich badań i udział w takim projekcie.
Rozumiem, to jest przeprowadzenie badań, wsparcie przedsiębiorców. Dlaczego Suwałki? Elbląg jednak jest znacznie bardziej rozwinięty i gospodarczo niż Suwałki. Dlaczego wybraliście nas za partnera?
Szukaliśmy miasta, które było kiedyś wojewódzkie, tak jak Elbląg. I zdecydowaliśmy się na Suwałki. Tak nieoficjalnie mogę też powiedzieć, że prezydenci bardzo dobrze się znali, także też mieliśmy wsparcie z tej strony.
Czyli nieformalne związki przekształciły się w bardzo formalne kontakty. Zresztą myślę, że z korzyścią dla obu stron. Jakie korzyści odniósł Elbląg?
Po realizacji tego projektu, to tak jak już mówiłam, taką ekspertyzę jak badania, jak strategię, która daje nam pole do popisu tak naprawdę przy innych projektach.
Tak,
I co niniejszym czynimy, bo przystąpimy do realizacji nowego projektu Suwałki, Elbląg, Ełk, Zambrów. Jest to projekt taki bardzo skierowany na promocję, także będziemy działać, promując te trzy, cztery miasta w tym wypadku.
tak, rozumiem. Dziękuję bardzo. Czyli dalszy ciąg to są kolejny projekt z poszczególnymi miastami, byłymi miastami wojewódzkimi, które jednak straciły na tej swojej wojewódzkości. No, poza Zambrowem, który nie był na szczęście miastem wojewódzkim.
Tak, właśnie.
<laughs> Dziękuję.
Pani Hanna Skrobotun, która odpowiada za klaster turystyczny w Elblągu. My w Suwałkach nie mamy klastrów. Wy jesteście specjalistami. Jest ich aż 6 i między innymi taki bardzo rozwinięty turystyczny.
Tak jest.
Jak to działa?
No proszę Państwa, klaster to inaczej skupisko przedsiębiorców z danej branży, ale sama branża turystyczna nie może w klastrze istnieć. Tak zwany potrzebny jest złoty trójkąt, czyli przedsiębiorcy, samorząd i uczelnie, czyli szkoły. Nam się to udało. Nam się w Elblągu udało za wsparciem Urzędu Miasta, Samorządu Miejskiego. Powołaliśmy taki klaster w formie stowarzyszenia. Jesteśmy nową organizacją istniejącą od czerwca, niemniej bardzo prężną. Na dzień dzisiejszy skupiamy już 33 podmioty gospodarcze branży turystycznej, okołoturystycznej, jak również szkoły średnie. W następnym tygodniu podpisujemy umowę partnerską z Uniwersytetem Warmińsko-Mazurskim w Olsztynie.
Rozumiem. To są korzyści dla przedsiębiorców, którzy się mogą korzystać z waszych doświadczeń, z waszej pomocy.
Powiem tak, utworzenie klastra jest to przede wszystkim pomoc nie tylko dla przedsiębiorców branży turystycznej, ale również korzyści wpływają dla miasta, dla mieszkańców, dla samorządu, dla uczelni, ponieważ biznes jakby rozwija się poprzez tworzenie takich wartościowych marek branży turystycznych, pakietów turystycznych. Miasto pozyskuje sławę i pieniądze <laughs> z podatku, które zarobi biznes, natomiast uczelnie korzystają, robiąc różnego rodzaju analizy, opracowania, które są niestety niezbędne przy realizacji zadań klastra.
Opracowania. Rozumiem. Nasze Suwałki no, uchodzą za bardzo ciekawy region, znany, turystyczny. Elbląg z kolei ma też bardzo piękne tereny od miasta poprzez Żuławy, kanał Elbląski. Czy współpraca z naszą Izbą Turystyczną również jakoś rozwija się?
Ja powiem panu tak, że już podczas trwania konferencji szeptem kontaktowałyśmy się z panią prezes Izby Rozwoju Turystycznej. I na pewno w kuluarach dzisiaj zawiąże się ta bliższa znajomość, a za tym myślę i współpraca. Na pewno myślę, że zaowocuje to tym, że w Suwałkach powstanie również klaster turystyczny i będziemy wspólnie promować tą piękną krainę Suwalszczyzno-Elbląską. <laughs>
Zaczęło się od nieformalnych więzi między prezydentami miast, a teraz nieformalne więzi między paniami prezesami izb turystycznych.
Ale będzie to efekt i pożytek dla obu miast.
Dziękuję paniom bardzo za tą rozmowę i do następnych spotkań przy okazji rozwoju klastrów. Dziękuję bardzo.